Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem zrobić z Wami kolejny element pod maturę podstawową z matematyki. I nie będę ukrywał, że jest to jeden z trudniejszych typów zadań. A mianowicie zajmiemy się dzisiaj odszukiwaniem wzoru funkcji kwadratowej, mając dane parametry tej funkcji. Czyli nie jest to klasyczny model, że mamy funkcję i musimy coś dla niej policzyć, czy to miejsca zerowe, czy to wierzchołek, tylko mamy pewne informacje i musimy znaleźć pierwotny wzór. No mówię, są to dość, dość skomplikowane zadania, ale pokażę Wam technikę, która powinna Wam to ułatwić życie. Zrobimy dzisiaj dwa zadania, a potem treści tych zadań wrzucę do opisu pod filmem. Dlatego, że te zadania najlepiej robi się na takich żywych przykładach. Tutaj ciężko gdzieś omówić ten model, najlepiej go po prostu pokazać. Zaczniemy od pierwszego zadania. Mówię treści tych zadań, a potem wrzucę w opisie. I zadania, w których mamy elementy, parametry funkcji kwadratowej, a musimy znaleźć jej wzór, koniecznie czytamy bardzo małymi fragmentami i z każdego fragmentu musimy mieć wnioski, bo inaczej zadanie nam się dość szybko rozpadnie. Pierwsze zdanie pierwszego zadania. Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej jest liczba 5. No dobra, czyli mamy zadanie pierwsze i pierwsza informacja, że jednym z miejsc zerowych jest liczba 5, czyli dla funkcji kwadratowej x1 wynosi 5. Natomiast warto wybrać sobie któryś ze wzorów ogólnych funkcji kwadratowej, żeby nad nim pracować. Najlepiej niech to będzie zawsze wzór ogólny, czyli fx równa się ax kwadrat plus bx plus c. No dobra, i co daje nam informacja, że piątka jest jednym z miejsc zerowych? Daje nam to pewną możliwość. Jeżeli do wzoru funkcji za x wstawiamy miejsce zerowe, to f od x, czyli wartość funkcji, musi być równa 0. I taką operację możemy wykonać i to będzie pierwszy etap naszej pracy. Czyli 0 to będzie, za każdego x wstawiamy piątkę, 25a plus 5b plus c. I zobaczcie, powstała nam linijka, w której mamy aż trzy niewiadome. Natomiast po każdej implementacji danych z zadania warto postarać się, aby ilość niewiadomych nam się ograniczyła. W tym wypadku najłatwiej byłoby wyznaczyć c. <clears throat> Ja już pozamieniam sobie strony. C to by było minus 25a minus 5b. Co prawda to nie jest najlepsze wyznaczenie c, bo mamy tutaj troszkę niewiadomych jeszcze. Natomiast zobaczcie, jeżeli teraz c podmienimy sobie we wzorze ogólnym, Na te minus 25a minus 5b, to we wzorze już nie mamy trzech niewiadomych, tylko dwie niewiadome. Czyli ilość elementów nam się zmniejsza. Ok. W tym momencie możemy lecieć do kolejnej informacji w zadaniu. Kolejna informacja jest następująca. Maksymalny przedział, w którym funkcja jest malejąca, jest od 2 do plus nieskończoności. Czyli od dwójki, tutaj możemy to już sobie tak naprawdę zmazać i możemy tutaj wprowadzić kolejną informację. Czyli funkcja jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy x należy, rosnąca czy malejąca, spójrzmy sobie malejąca, ok. Funkcja jest malejąca wtedy i tylko wtedy, gdy x należy od dwójki do plus nieskończoności. Co nam da taka informacja? Ten punkt przejściowy, między którym funkcja przestaje rosnąć, a zaczyna maleć, bądź przestaje maleć, a zaczyna rosnąć, to jest P. Więc zawsze, gdy macie informację, że funkcja kwadratowa gdzieś jest malejąca albo rosnąca na przedziale, to liczba w tym przedziale jest to P. P, czyli oś symetrii funkcji. A więc wyłapujemy sobie z tego, że P musi się równać 2. I teraz znowu wykonujemy pracę na bazie wzoru. Jest to drugi element, który sobie wyliczymy. P to jest minus B na 2a, czyli minus B na 2a musi się równać 2. I znowu, mając zapis z niewiadomymi, staramy się ilość tych niewiadomych ograniczyć, czyli możemy wyznaczyć, że minus b to jest 4a, a w takim razie b to jest minus 4a. I znowu wyznaczenie jednej niewiadomej za pomocą innych niewiadomych wprowadzimy sobie do naszego wzoru. I teraz zobaczcie, co się dzieje. <clears throat> Za b wstawimy minus 4a. Czyli tu już b nam znika i mamy minus 4a. Natomiast te minus 4a za b możemy wstawić też tutaj. I w tym momencie będziemy mieli minus 5 razy minus 4a. Otrzymamy z tego 20a. Czyli mamy minus 25a dodać 20a, czyli pozostaje nam minus 5a. I jak widzicie, tutaj po tej wstawce mamy już wzór ogólny, w którym jest tylko jedna niewiadoma. Jest tylko a, które musimy odnaleźć i lecimy dalej z treścią zadania. I tutaj znowu możemy sobie wyciąć to, co zrobiliśmy tutaj, wyciąć sobie tą informację, bo skupiamy się na pojedynczych informacjach, tak aby ilość niewiadomych we wzorze nam się zmniejszała.
Kolejna informacja w zadaniu. Największą wartość funkcja w przedziale od minus 8 do minus 7 przyjmuje jako minus 24. Ok. Jeżeli mamy przedział i podaną wartość, dobrze sobie naszkicować mały pomocniczy wykres na bazie informacji, które już znamy. X, Y. Czyli tak, pierwsza informacja to było miejsce zerowe w piątce, czyli oś Y przecinaliśmy w piątce. Kolejna informacja była taka, że P to była dwójka i od dwójki do nieskończoności funkcja malała. Ok, czyli jeżeli ona odtąd maleje, to musi też złapać miejsce zerowe i gdzieś polecieć w tą stronę, a ponieważ kwadratówka jest symetryczna, musi to wyglądać jakoś tak. I wróćmy do tej ostatniej informacji w zadaniu. W przedziale od minus 8 do minus 7, czyli ten przedział będzie gdzieś od minus 8 do minus 7, ja tego nie rysuję w skali, ale żeby to było odrobinkę bardziej widoczne, czyli w takim przedziale odtąd dotąd największa wartość funkcji to jest minus 24. No to popatrzcie, jeżeli parabola będzie leciała dalej, to w tym przedziale największa wartość funkcji musi być tutaj, na co wskazuje wykres, bo ten punkt jest najwyżej. Czyli my już wiemy, że dla tego punktu jego wartość jest równa minus 24. A więc my wiemy, że do wykresu funkcji należy punkt minus 7, minus 24. I to jest tak naprawdę nasza trzecia informacja. Czyli do fx-a należy punkt minus 7, minus 24. I teraz tak, jeżeli mamy punkt, który należy do funkcji, tutaj zawsze postępujemy tak samo, niezależnie od gatunku funkcji, od jej rodzaju. Po prostu pierwszą współrzędną wstawiamy za x, a drugą za fx. No dobra, czyli tak, minus 24 równałoby się. I tu już możemy na bieżąco liczyć. Minus 7 do kwadratu to będzie 49, czyli mamy 49a. Minus 7 razy minus 4 to będzie plus 28a i minus 5a. I zobaczcie, dostaliśmy równanie tylko i wyłącznie z jedną niewiadomą. Należy je po prostu rozwiązać, czyli minus 24. Tutaj uważajcie na błędy rachunkowe. 49 plus 28 to będzie 69 i 8, 70, 69 i 8, a można nawet zapisać, żeby się nie pomylić. 69 plus 8 to jest 77 i 77 odjąć 5, 77 odjąć 5 to jest 72a. I zawsze dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli dzielimy na 72. Czyli nasze a to by było minus 24 72. Oczywiście trzeba to skrócić, żeby nie stracić głupio punktów, czyli minus 12 72 na 2 to jest 36. Jak widzimy, skróci się jeszcze ładnie na 12, mamy minus 1 trzecią. I teraz wystarczy to a, które wyliczyliśmy, wstawić tutaj. Czyli tego już nie ma. Mamy minus 1 trzecią. Minus 4 razy minus 1 trzecia to będzie plus 4 trzecie. I minus 5 razy 1 razy minus 1 trzecia to będzie plus 5 trzecich. I zobaczcie, we wzorze nie mamy już żadnej niewiadomej, wzór nam się odnalazł. Jeżeli nawet zagubicie się w tym modelu robienia zadania, choć ten model właśnie jest tak stworzony, abyście się nie pogubili, pamiętajcie, że macie częściowe punkty na maturze. To znaczy każda operacja to są już jakieś punkty, bo po każdej operacji jesteście troszkę, troszkę bliżej zadania. A patrząc na ostatnie arkusze sprzed nawet roku, czy sprzed 2 lat, takie zadania, jeżeli już się pojawiają na maturze podstawowej, są dość wysoko punktowane. To są 4 do 5 punktów. I teraz zróbmy sobie jeszcze jedno zadanie. <clears throat> Kolejne, które też prosi nas, abyśmy znaleźli wzór funkcji kwadratowej. Czyli zadanie drugie. I znowu ja sobie napiszę na początek wzór ogólny. Pamiętajcie, że mamy oprócz wzoru ogólnego, mamy też postać kanoniczną i postać iloczynową funkcji kwadratowej. Czasami warto wybrać którąś z nich zamiast tego ax kwadrat plus bx plus c, bo wtedy praca będzie odrobinkę szybsza, ale to zależy głównie od treści zadania. Drugie zadanie zaczyna się następująco. Zbiorem wartości funkcji kwadratowej g, czyli mamy jakąś funkcję kwadratową g, a nie f, trzeba wprowadzić zmianę, jest przedział od minus nieskończoności do 5. Ok. Zbiór wartości to jest rozciągliwość po y. Czyli nasza funkcja kwadratowa gdzieś leci od minus nieskończoności do piątki. Nie wiemy w jaki sposób, natomiast ta piątka jest jej górnym ograniczeniem.
Jaki z tego wniosek? Ten punkt minimalny bądź punkt maksymalny dla funkcji kwadratowej to jest parametr q. Czyli my już wiemy, że nasza kwadratówka ma q równe 5. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Dość ciężko wprowadzić to q tutaj. Dlatego, że wzór na q jest minus delta na 4a. Natomiast jeżeli byśmy użyli jednak wzoru funkcji w postaci kanonicznej, czyli a x minus p do kwadratu dodać q, to już widzicie, że od razu q możemy podmienić na tą piątkę i ilość niewiadomych akurat w tym wzorze nam się zmniejsza. Którą postać funkcji kwadratowej wybierzemy, to jest nasza decyzja. Patrząc na to, że tutaj to q się łatwo wprowadza, możemy pójść tą ścieżką. No i ta informacja jest już wykorzystana. Lecimy dalej z treścią zadania. A zbiorem rozwiązań nierówności, czyli kolejna informacja jest taka, że zbiorem rozwiązań nierówności gx większej od zera jest przedział, czyli wtedy i tylko wtedy ona jest większa od zera, gdy x należy od 2 do 8. Ok. Co to oznacza? I tutaj ja mam świadomość, że to odczytywanie takie między wierszami i przebudowywanie tych informacji jest dość ciężkie. Natomiast jeżeli zrobimy to na spokoju, wszystko nam się uda. Znowu, jeżeli mielibyśmy taki hipotetyczny wykresik f, g, gx większe od zera, funkcja jest większa od zera, gdy wystaje ponad oś x. Czyli my wiemy, że nasza funkcja wystaje ponad oś x w przedziale od 2 do 8. Czyli w tym momencie ona wystaje ponad oś x w tej przestrzeni. Jaki wniosek? Miejsca zerowe to jest 2 i 8. Miejsca zerowe to jest 2 i 8. Czyli my już możemy tą informację sobie skasować i po prostu zrobić pewnego rodzaju przebudowanie. A mianowicie, że x1 równa się 2, a x2 równa się 8. No dobra, jak wprowadzić te informacje? Myślę, że możemy zrobić dokładnie to samo, co robiliśmy w pierwszym zadaniu. Jeżeli jakiś element jest miejscem zerowym, to po wstawieniu go za x wartość funkcji musi się równać 0. Natomiast tutaj, wstawiając to do tej postaci kanonicznej, będziemy mieli dość skomplikowane rachunki. Natomiast zobaczcie, co możemy zrobić. Funkcja kwadratowa ma też postać iloczynową, czyli ax minus x1, x minus x2. I akurat miejsca zerowe fantastycznie wprowadza się do tej postaci funkcji kwadratowej, dlatego że otrzymalibyśmy A w nawiasie x odjąć 2, x2, właściwie x odjąć 8. I tutaj możemy już to sobie wyprowadzić, czyli zobaczcie, qx to by było a w nawiasie x kwadrat minus 10x, ja już troszkę szybciej liczę, plus 16, czyli qx to by było ax kwadrat minus 10ax dodać 16a. Ok, czyli musimy odnaleźć jeszcze a, natomiast pojawia się pewnego rodzaju problem. Ja troszkę specjalnie mieszam w tym zadaniu różne postacie funkcji kwadratowej, żeby pokazać Wam, jak można wyjść z trudnej sytuacji. Tą informację mamy już wykorzystaną. Tą informację mamy już wykorzystaną. Natomiast zwróćcie uwagę na to, co się dzieje. Mamy odrobinę rozwiązaną postać kanoniczną i mamy częściowo rozwiązaną postać iloczynową, natomiast cały czas brakuje nam pewnych parametrów tej funkcji i dość ciężko byłoby nam znaleźć jakieś powiązanie między tą formą a tą formą. Dość często, nie mogąc przewidzieć, jak zadanie się rozwinie, wybieramy jakąś ścieżkę i szczególnie na maturze to się może przydarzyć. Natomiast w pewnym momencie powinniśmy mieć taką świadomość, że niezależnie od tego, czy popełniliśmy błąd, czy jest wszystko w porządku, czasami o ten jeden krok do tyłu musimy się cofnąć. Bo zobaczcie, ustaliliśmy, że q dla tej funkcji kwadratowej równa się 5. I teraz moglibyśmy użyć po prostu wzoru na q, czyli minus delta na 4a, bo to jest q, równałoby się 5 i wyliczyć sobie tą deltę, patrząc na tą postać, którą otrzymaliśmy tutaj. Czyli minus w nawiasie delta to jest b kwadrat, a widzimy, że już nie mamy b, tylko mamy minus 10a. Czyli mamy 100a kwadrat i potem we wzorze na deltę mamy minus 4a, no a jest a, razy c, czyli razy 16a. Tutaj możemy sobie dać taki nawiasik kwadratowy. Na 4a równa się 5. I zobaczcie, dostaliśmy równanie znowu z jedną niewiadomą, które możemy sobie dość spokojnie obliczyć. I patrzcie, co się dzieje. Tutaj będziemy mieli po wymnożeniu 64a do kwadratu na minusie, czyli 36a kwadrat minus z przodu minus 36a kwadrat Równa się i całe równanie jednocześnie możemy pomnożyć razy 4a, czyli równa się 20a. A sobie skrócimy ten kwadrat z tym a, które jest tutaj i dostajemy, że a to by było minus 20 36, czyli po skróceniu minus, skrócimy sobie to najlepiej na 4, czyli minus 5 dziewiątych. Minus 5 dziewiątych i znowu to a, które znaleźliśmy, wprowadzimy do tej postaci wzoru, gdzie ono nam najbardziej to uprości, czyli tutaj już to a znika i pojawia się w tym miejscu minus 5 dziewiątych. Minus 10 razy minus 5 dziewiątych będzie plus 50 dziewiątych. No i tutaj mielibyśmy 16 razy minus 5 dziewiątych, 16 razy 5 to jest minus 80 dziewiątych. I w tej przestrzeni mamy wzór, którego szukaliśmy, nie mamy żadnej niewiadomej. Wystarczy uprościć te ułamki, powyciągać całości i zadanie jest rozwiązane. Nie panikujcie rozwiązując te zadania, starajcie się iść właśnie tak kroczek po kroczku, element po elemencie. Nawet jeżeli przydarzy Wam się ta umowna ściana, czyli nie będziecie wiedzieli, co zrobić dalej, no to mamy pewne operacje wykonane, pewną ilość punktów dostaliśmy. Na ten moment to ode mnie tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, hej!